Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał. A dzisiaj chciałbym bardzo pozdrowić całą moją oazę, bo byłem na wyjeździe, jak wam mówię. I dzisiaj pozdrawiam Janka, Patrycję, Rysia, Szczepana, Filipa, Maxa, Monikę, Kasię, Emilkę, Kubę, drugiego Kubę, Kubusia, Jakuba, Kubę, Tymka, Jana, Michała, Anię, Nadię, Olimpię, Kasię, Gabrysię, oczywiście najważniejszą osobę na koniec zostawiam, czyli Roxanę. Zgadza się, wszystkie te osoby. No. Poga- pogadam trochę sobie też o tym, ale na początku zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, wlatuje intro. Witam was widzowie, już jesteśmy w Minecrafcie hardcore. Jak ja się cieszę, że mogę dla was ten film nagrać. No. No to tak jak wam mówiłem, pozdrowienia. Na odcinku pozdrawiam, no widzicie? Widzicie, trzeba być szczęściarzem, żeby, albo szczęściarką, żeby być tego. Ale to zaczniecie pewnie pisać w komentarzach, dlaczego zostawiam najważniejszą osobę i to jeszcze dziewczyny na koniec, co jest grane? A to o tym się nie dowiecie, dobra, może kiedyś się pojawi na odcinku, to wam wytłumaczę więcej. Co nie, Roxana? Jeżeli oglądasz ten film, to wiesz, o co chodzi. Dobra, lecimy widzowie do góry, jeszcze raz sobie pogadamy. Spokojnie, spokojnie, to nie jest koniec filmu. Ja nie wierzę, jak to jest wy- wysoko. No, czekajcie, ja mam plan. No oczywiście moby jak zwykle są. Łóżko sobie szybko zrobię. Dobra, szybko spać idziemy. Wszystko spać i w dzień będziemy dalej działać. Dzisiaj szukamy totalnie jakiegoś nowego, nowej miejscówki na zamieszkanie, bo szczerze nudno tu jest.
Uuu. No. Byłem w ogóle w miesiąc, jak tak wam mówiłem w poprzednim odcinku, nie grałem w Minecrafta. Ehm, no. Nie grałem w Minecrafta i po prostu teraz trzeba nadrabiać te straty minecraftowe. Ale muszę się też trochę uczyć, wiecie, ja pierwsza liceum już. Właśnie muszę zmienić w danych, bo to ciągle jest ósma klasa podstawówki, że chodzę, żeby ktoś nie pomyślał, że chodzę sobie do ósmej. Czekajcie, muszę coś zjeść, bo ja zaraz tutaj umrę. Dobra, ale mega mało daje, o kurczę. Dobra. Dobra, git. To jest... O, mamy pierwsze żelazo. O, więcej, więcej. Dobrze, że tu żadnych mobów nie ma i że nie będą się respić, no bo tu jest, widzicie, jaśniutko. Jezu, ja myślałem, że już łóżka nie mam. Co to jest za... A, jeny. Serio i kilof mi się skończył w tym momencie, poczekajcie. Zrobię sobie kolejny. Dobra, pyk. Mamy kilof. A miedzi nie będę na razie zbierać, bo po co mi kolejne żelazo? Żelazo się przyda, widzowie. No i zostawcie tak, nie wiem, może z siedem łapek w górę, a pojawi się... Nie, widzowie, zostawicie dwadzieścia łapek w górę. Namawiam y, Roxanę, żeby nagrała ze mną film. Tak, zostaw... Nie, piętnaście, dobra. piętnaście łapek w górę. Możemy taki deal zrobić. Dobra, ale ja muszę się stąd wynieść, bo ja tutaj zbieram te itemy, a... Dobra. Nie wiem, w którą stronę nawet się udać. Dobra. Czekajcie, ja, ja mam plan, co zrobię. Czekajcie, łódkę i, le i lecimy, lecimy. Ja tej. Jeszcze do myszki się też do końca nie przyzwyczaiłem. Teraz w ogóle ostatnio mało na kompie siedziałem. No. Czy to tak naokoło leci?
Dobra, lecimy. A i tu, tu to się, tu się kończy. Dobra, lecimy w takim razie z buta dalej. No, tak jak wam mówię, to może jakiś Q and A albo coś takiego uda się nagrać. No, jeżeli się oczywiście zgodzi, nic na siłę, pamiętajcie. O Boże. Ja tutaj chcę coś normalnego, a nie tutaj sobie, nie chcę po lesie tutaj, nie dla mnie las, las nie dla mnie, widzowie. Nie pamiętam, czy pozdrawiałem, ale jeszcze raz pozdrawiam Dorotę, czyli... No, ale ogólnie to najważniejsze to jest Roxanę, no, ale się dowiecie dlaczego akurat ją. Dlaczego? Jestem już, kurde. Chodzę już tyle po tym. Ale jest nadzieja, słuchajcie. Jest nadzieja. O kurde, wioska. Widzicie? Mówiłem, jest nadzieja, kurde, bo chodziłem po tej... Zwiedziłem chyba całą tajgę, już wam tego naprawdę, jakbyście widzieli, to... Mogę później wam jakoś, jako w niepublicznych na playliście to udostępnić, jak ja szukałem, ale... No masakra. O, chlebek! Ja te, ile tego jest, ludzie! Dobra. A skrzyneczkę sobie wezmę, bo może się przydać. Yy, dobra, ło. Dobra. A, lecimy dalej. O kurczę, nieźle, nieźle. Dobra, tutaj nic. Mogę tutaj zginąć, ja trochę się zapominam w niektórych momentach. O kurde. O nie, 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 nie. O nie, o nie.
Ja tam nie wracam. Dobra. Lecimy dalej w takim razie. O, to mogę sobie też zabrać. Kij. No, więc pozdrawiam. Coś takiego. O, jag-, jagódki się przydadzą. Jagódki mogę brać. Ja mam trzydzieści jeden. No, trochę tych jagódek mam. Pyk. Dobra. Kurde, kot. Dobra. To jest jakaś... O, kolejna skrzyneczka i jagódki są. Najsik. A co ja już wszystko poobczajałem? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Mm, wszystko poobczajał. Dobra, ale ja nawet w tej wiosce tak szczerze nie chcę być do końca. A właśnie jeszcze się prześpię może. Dobra, idziemy się... Aha, w tym... Akurat wybrałem domek bez łóżka. Kolejny domek bez łóżka. O, tu jest jakaś... No, golemie. Ja chcę spać. O, dobra, idę se spać. Dobra, jest dzień. Się z wami teraz pożegnam. Dziękuję wam za odcinek. Zostawcie łapkę w górę. Udało nam się znaleźć wioskę. Subskrybujcie kanał. My się widzimy jutro, ma-, znaczy za trzy dni, tak, już po tym daily. E, widzimy się za trzy dni. Do